To dwuletnia Kaskaja, córka Giera Two Twenty Two i klaczy Karuzela pod Tagula. Proszę Państwa, zmiana również do katalogu. Klacz wygrała jeden wyścig, dwa razy była druga, e, raz trzecia wygrała ponad dwadzieścia osiem tysięcy złotych. Proszę Państwa, rodzina wspaniałego kataryniarza, zwycięzcy Ministerstwa Rolnictwa, klaczy Karidża, Carcado, Kalahari Dream, która znakomicie radzi sobie w tym sezonie również. Czy za, ktoś z Państwa zaoferuje mi osiem tysięcy złotych? osiem tysięcy, osiem tysięcy, eight thousand, eight thousand, get eight thousand for Kaskaja, osiem tysięcy, osiem tysięcy. Lot number seventy-two, eight thousand, eight thousand. Czy ktoś zaoferuje mi osiem tysięcy złotych? osiem tysięcy, osiem, sześć, sześć tysięcy, sześć tysięcy, six thousand, six thousand, I get six thousand, sześć, sześć, sześć tysięcy, sześć tysięcy, sześć tysięcy, sześć, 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 sześć tysięcy, sześć tysięcy, sześć, sześć, six thousand, six thousand, I get six thousand, sześć tysięcy, sześć tysięcy, six thousand, six thousand, sześć, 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 jest sześć. Dziękuję bardzo. Czy dostanę osiem tysięcy, osiem tysięcy, eight thousand, eight thousand, I get eight thousand, osiem tysięcy, osiem tysięcy, mam sześć, sześć to troszeczkę za mało, osiem, jest osiem, dziękuję bardzo. Czy dostanę dziesięć tysięcy, dziesięć tysięcy, dziesięć tysięcy, dziesięć tysięcy, dziesięć, dziesięć tysięcy, dziesięć tysięcy, dziesięć tysięcy, dziesięć tysięcy, jest dziesięć, dziękuję bardzo. Czy dostanę dwanaście tysięcy, dwanaście tysięcy, dwanaście, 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 dwanaście tysięcy, dwanaście, dwanaście. Proszę Państwa, zróbmy krótko. Pierwsza oferta na poziomie dwudziestu tysięcy kupi konia. dwadzieścia tysięcy pakupie tego konia. First bid over twenty thousand buys this horse. dwadzieścia tysięcy, dwadzieścia tysięcy. Czy ktoś zaoferuje mi dwadzieścia tysięcy za Kaskaję? dwadzieścia tysięcy. dwadzieścia, dwadzieścia, dwadzieścia. Proszę Państwa, urodziwa, dorodna zwyciężczyni już w wieku dwuletnim. dwadzieścia tysięcy, dwadzieścia, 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 dwadzieścia tysięcy, dwadzieścia. No niestety nie widzę i koń będzie musiał wrócić do stajni. dwadzieścia tysięcy. Nie mamy takiej oferty. Dziękujemy bardzo.